Dzień dobry, Aleksander Gniłka. W ramach kolejnej pigułki wiedzy dziś zajmiemy się pytaniem, czy wszystkie środki trwałe podlegają odpisom amortyzacyjnym według ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych. Jeśli chodzi o ustawę o podatku dochodowym od osób prawnych, ustawodawca wymienia albo też zastrzega, iż niektóre środki trwałe nie mogą podlegać odpisom amortyzacyjnym. Katalog środków trwałych, które według naszego ustawodawcy nie mogą podlegać odpisom amortyzacyjnym, znajdziemy w artykule szesnaście c ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych. I tak, według przepisów tego artykułu wyłączone z amortyzacji są, uwaga, grunty, prawa użytkowania wieczystego gruntów, wyłączone z amortyzacji są również budynki, budowle, czy też inne urządzenia wykorzystywane w ramach spółdzielczego zasobu mieszkaniowego. Wyłączone są również budynki mieszkalne, lokale mieszkalne stanowiące odrębną własność podatnika. Wyłączone z amortyzacji są również obiekty muzealne i dzieła sztuki. Wyłączona z amortyzacji jest również wartość firmy, która została nabyta w innej formie niż drogą kupna. Wyłączone z amortyzacji są również składniki majątkowe, które nie są wykorzystywane w prowadzonej działalności gospodarczej wskutek zawieszenia czy też zaprzestania prowadzenia działalności gospodarczej. To ostatnie wyłączenie z amortyzacji składników majątkowych niewykorzystywanych w działalności gospodarczej wskutek zawieszenia czy też zaprzestania prowadzonej działalności gospodarczej następuje od miesiąca następującego po miesiącu, w którym doszło do tego zawieszenia czy też zaprzestania. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam Państwa na kolejne pigułki wiedzy z Expert for You. Do usłyszenia.